Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Dzisiaj, zainspirowany wieloma głupimi wypowiedziami w internecie, zarówno polskim, jak i amerykańskim, dam jasne i klarowne rozwiązanie problemu social mediów, tak? W ostatnich dniach strasznie popularnym tematem, takim można powiedzieć tematem, który jest na ustach wszystkich osób, jest Twitterek, Facebooczek, Instagramek, jakiś tam inny kuźwa TikTokek, a są one na ustach wszystkich za sprawą tego, że grupa zdrajców, terrorystów oraz ludzi, którzy e, ich wspierali słowem, jak i czynem, została z tych platform usunięta. No i teraz pytanie, co z tym fantem zrobić? Bo oczywiście jest ogromny płacz prawicowców, że jak oni mogli usunąć prezydenta, jak oni mogli mnie usunąć, przecież ja nic nie zrobiłem, tylko zaatakowałem Kapitol jako terrorysta, przecież ja nic nie zrobiłem. Tak płaczą jak beciaki. Wyobraźcie sobie być tak uprzywilejowanym człowiekiem, człowiekiem, którego chyba nie spotkała żadna krzywda poważna w życiu, że dla was największą tragedią jest usunięcie z Twitterka i powodem do płaczu, tak? Najśmieszniejsze w tym wszystkim jest to, że ci sami prawicowcy, którzy teraz krzyczą o tym, jak to ich Twitter niesłusznie zbanował, jak to teraz oni są strasznie prześladowani, że nie mogą na, samolotami lecieć, bo są terrorystami, a są terrorystami, są zdrajcami, powinni zostać skazani za to, co zrobili. Przynajmniej ci, którzy brali w tym czynny udział oraz ci, którzy ich wspierali czynem. Ci sami prawicowcy są największymi fanami wolnego rynku, nieskrępowanego niczym kapitalizmu. I to oni walczyli jak lwy po to, aby jakaś piekarnia czy inna ciastkarnia nie była zmuszona do tego, żeby świadczyć usługę gejom. No to jak to jest? Albo jedno, albo drugie. Albo prywatna firma może nie świadczyć usługi dowolnej osobie z dowolnego powodu, albo nie. Zdecydujcie się, wy kurwa tępe chuje. Dobra, ale teraz pokrzyczeliśmy, poskakaliśmy. Jak to rozwiązać? No i to, co się obecnie dzieje, to oczywiście powstały z gówna aplikacje typu Parler, typu Lurker w Polsce, alternatywa dla wykopu, typu jacyś tam wolni Słowianie, <laughs> alternatywa dla Facebooka też polska, ciekawe co ją zdradziło. No i chciałem wam powiedzieć, że nie tędy droga. Ja uważam, że portale typu Facebook i Twitter oczywiście nie powinny banować ludzi za ich poglądy polityczne, nie powinny zbanować Trumpa, nie powinny zbanować tych prawicowców, bo to nie jest po prostu, nie dlatego, że ja ich lubię, ja ich kurwa nienawidzę, ale to nie jest najzwyczajniej w świecie skuteczne rozwiązanie problemu. My chcemy, żeby takich ludzi nie było o takich poglądach, natomiast rozwiązaniem nie jest ich banowanie, cenzurowanie, mordowanie, prześladowanie, tylko rozwiązaniem jest po prostu wyśmiewanie tej ideologii, tak żeby ona była tak żałośnie nieatrakcyjna, Żeby nikt nie chciał być tą osobą, tak? To jest rozwiązanie. A jak to się robi? No robi się to tak, że wchodzi się w interakcję z tymi ludźmi, tak? A nie można z nimi wejść w interakcję, jak ich nigdzie nie ma i są zepchnięci do kuźwa podziemia. Ale wracając do tych platform, które się otworzyły, nie tędy droga, bo jeżeli e, chcecie utworzyć jakąś nową platformę, która ma być wyzwaniem dla Facebooka, dla Twittera, to jakieś tam pojedyncze strony, które i tak w większości stoją na serwerach A W S-owych, Google Cloudowych czy Azure'owych, tak? Te wszystkie usługi, na których stoją te serwery, one i tak są w rękach tej korporacji. No to co wy robicie, chłopcy? Na przykład Parler, który miał być taką wspaniałą alternatywą i strasznie wybuchł tam jakieś dziesiątki tysięcy, jeżeli nie miliony, <clears throat> o Jezu, użytkowników miał, tak? Nagle spadł na mordę, bo jego aplikacja została usunięta z Google Playa, została usunięta z App Store'a. Jego serwery, które były na A W S-ie, o ironio! O ironio! Zostały wyjebane z powodów finansowo-P R-owych, oczywiście, tak? Korporacje nie mają uczuć, nie mają poglądów politycznych, one mają jedyny, jeden pogląd, płacić jak najmniej podatków i tyle. No i teraz <laughs> widzicie, była alternatywa, natomiast ludzie, którzy to przy, przygotowali, zrobili to jako fuszerkę. To była gówniana aplikacja, która nie miała nawet na A P I limitu, czyli ja, zwykły leszcz, byłem w stanie zaciągnąć i tak się zresztą stało. Wszystkie możliwe posty, jakie tam są. I są ludzie, którzy to zrobili. I wysłają to teraz wszystko do F B I. I bardzo dobrze. Tak? Tak samo jakiś portal Wolni Słowianie, też postawiony na jakichś kuźwa dwóch ziemniakach, gdzieś tam w piwnicy tego kurwa pana dzikiego prepera, to nie jest alternatywa. Tak? To nie jest żadna alternatywa, bo co, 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 mi, co mi po portalu, gdzie okej, już mnie nie zbanuje jakiś powiedzmy lewacki Twitter, tylko mnie zbanuje jakiś prawicowy kurwa oszołom wolny Słowianin, tak? Więc tu mnie zbanują, tu mnie zbanują, to nie jest żadna alternatywa, ale istnieje lepsza droga i teraz w piątej minucie dopiero o tym powiem. Mam nadzieję, że tutaj dotrwali najwytrwalsi do kurwa tego momentu. Alternatywą są systemy rozproszone, oparte albo na jakichś torrentach, albo na jakiś, e, może nawet na blockchainie, chociaż w to wątpię. Natomiast już istnieją i działają strony, które są rozproszone. Co to znaczy? To znaczy każdy z nas, jeżeli ma tylko troszeczkę wiedzy technicznej, troszeczkę pieniążków, jest w stanie sobie postawić taki serwer nawet w przedpokoju, uruchomić na tym instancję, nic nie trzeba kodować, samo się to robi, trzeba mieć, tylko umieć przeczytać dokumentację. Uruchamia sobie taką instancję na przykład PeerTube'a. PeerTube jest to alternatywa dla YouTube'a. Każdy może sobie w przedpokoju taką instancję y, utworzyć i wrzucać tam swoje filmy, tak? Czyli jeżeli ja sobie stworzę taką instancję, to wszystkie moje filmy mogę tam sobie wrzucić i to ja decyduję, kogo usunę, jakie filmy pokażę, co będę tam, mogę tam nawet pornografię, kuźwa, własną <laughs> wrzucać i nikogo to nie obchodzi, bo ja jestem panem i władcą tego, nie?
Więc jeżeli ktoś, komuś się bardzo nie podobają zasady na Twitterze, jeżeli komuś się bardzo nie podobają zasady na jakiejś tam innej platformie, na przykład na YouTubie, gdzie są reklamodawcy, to dla mnie wymarzonym internetem jest internet, w którym każdy z nas ma własną stronę internetową i tam ma zakładkę, powiedzmy, blog, ma zakładkę właśnie Twitter i ma zakładkę jakiś peertube i tam sobie wrzuca swoje filmy, swoje posty i swoje jakieś inne materiały i on jest panem i władcą tego, tak? Jeżeli na przykład ktoś nas banuje i nam się ten gościu nie podoba, no to trudno, to nikt nie będzie wchodził na jego stronę, tak? Najwyżej. To nie jest idealne rozwiązanie, natomiast to jest rozwiązanie, które byłoby na pewno ciężej zagiąć, ale jest ogromny, ogromny minus tego rozwiązania, tak? Jeżeli każdy ma stronę, to musiałyby też powstać pewnie platformy do odkrywania tych własnych stron, tak? No, one też mogłyby powstać na tej technologii e, peertube'owej, tak? Natomiast, no, czy by się tak stało? Czy ktoś by chciał coś takiego uruchomić? Myślę, że tak. Myślę, że tak. Także nie jakieś małe, pojedyncze, gówniane portale, na które i tak nikt nie będzie wchodził, jak Wolni Słowianie czy Parler, tak? Bo Parler tak szybko jak się pojawił, tak szybko zniknął, bo kretyni nie byli w stanie własnych serwerów po prostu stworzyć, tylko jechali na A W S-ie i płaczą potem, że im odmówiono usługi. Myślałem, że mamy wolny rynek, skurwysyny. Co się stało? Co się stało? Tak? Już pomijam, że <laughs> platforma Wolni Słowianie, ale to o tym był poprzedni chyba filmik, nie?